Gratulacje dla trenera Kamińskiego, zwycięstwo i dla Legii. Dużo więcej determinacji było dzisiaj z ich strony i to było bardzo widoczne. A mieliśmy swoje szanse. Nawet po tym dobrym początku, gdzie wydawałoby się, że znowu bardzo dobrze weszliśmy w mecz i będzie łatwo. Zaczęliśmy po pierwsze od złych decyzji. Kiedy powinniśmy rzucać, nie rzucaliśmy. Kiedy powinniśmy się dzielić piłką, się nie dzieliliśmy. Jakby sami napędziliśmy się tymi błędami. Przestaliśmy w ogóle realizować założenia. Nie wracaliśmy do obrony. Co to było głównym założeniem, że musimy zatrzymać Legię w tranzycji. A później druga połowa, do tego zagraliśmy miękko, uważam, w pierwszej połowie. Mieliśmy 4 faule przez całą pierwszą połowę, a straciliśmy 41 punktów. To uważam, że jest jak na wyjazd bardzo, bardzo źle. Kolejna sytuacja jest taka, że później jakby w trakcie spotkania gdzieś by się wydawało, że zapaliśmy jakieś tam 2-3 akcje, ale po prostu nie mogliśmy też dzisiaj trafić nic, taka jest prawda, a znowuż Legia dzisiaj trafiała wszystko i no dzisiaj musieliśmy uznać ich wyższość. Szkoda, bo po tak dobrym meczu ostatnio, kilku już dużo, dużo lepszych meczach, no, gdzie teraz mieliśmy ten okres taki, że gdzie będziemy mieli, gdzie mogliśmy trochę złapać oddechu. No jakby niestety porażka dla nas i to będzie przykro, że teraz mamy tyle czasu do następnego meczu po prostu i musimy tyle czekać, żeby znowu się odkuć i znowu złapać ten nasz rytm. Jeszcze raz gratulacje dla Legii.
James, your opinion about this game?
Like Coach said, we can't have 4 fouls in the first 20 minutes. The players didn't come prepared to play. We weren't ready for this game. And congrats to Legia because they wanted this game more than we did.
Thank you. Pytanie od pani Olgi Przybyłowicz z Polskiej Agencji Prasowej do trenera. Do jakiego elementu gry swoich koszykarzy miał pan największe zastrzeżenia podczas meczu? Bo miał pan przy linii wiele uwag.
Agresja. Jakby to agresja i nasze decyzje. Ja rozumiem i rozmawialiśmy sobie o tym, że wiemy, że Legia ma strzelców i tak dalej, że nie możemy pomagać od tych gości, no ale nie możemy też, jeżeli Josip nam pomaga na 10. metrze na piku i zatrzymujemy Bibbinsa, nasz człowiek drużyny atakującej stoi w kornerze, a my stoimy razem z nimi i Watson nam wali z góry. No. Albo my stoimy i czekamy na wysokiego pod koszem. No, takie błędy i nawet Taka, jak to się nazwać, no powtarzalność tych błędów. Ja rozumiem, że jakby koszykówka jest grą błędów, tak? Ale jak ktoś jest bardziej zdeterminowany, to dzisiaj to nawet jak zrobiliśmy jedną rzecz, to zaraz zrobiliśmy dwie złe i one nas podcinały po prostu nam skrzydła i nie mogliśmy złapać swojego rytmu. I to było jakby, uważam, taki kluczowy. Nie wygramy meczu my tylko atakiem, to się może zdarzyć raz, dwa razy w sezonie, że kogoś przerzucimy, po prostu mówiąc brzydko. Po prostu zagraliśmy słabo, bardzo słabo w obronie dzisiaj.
Dziękuję naszym zawodnikom za walkę, za egzekucję, za koncentrację, za zwycięstwo. Drużynie Stali gratuluję ostatnich meczów i zwycięstw. Natomiast dzisiaj było widać, że troszkę to kosztowało dużo siły i my z tego skorzystaliśmy. Natomiast to też jest tak, że trzeba to umieć wykorzystać. Drużyna Stali stara się zwalniać grę, grać pod kosz, natomiast my mądrze zagraliśmy, jeżeli chodzi o przejście z obrony do ataku. Te trójki na początku Kuby dały nam taką wiarę, później podłączył się Jamel. Kuba skończył ze 6 i 27 punktami, więc na pewno zagraliśmy tak, jak chcieliśmy i z tego się cieszymy. No cóż, to wszystko. Dziękuję.
Kuba, twoja opinia po meczu?
No, według mnie zagraliśmy jeden z lepszych meczów w tym sezonie u siebie. Stal Ostrów jest bardzo dobrą drużyną, mają mocny skład. A kluczem do zwycięstwa myślę, że było to, że przez cały mecz byliśmy skupieni i nie graliśmy falami, tak jak w ostatnim meczu. Gdzieś tam ten wynik, można powiedzieć, kontrolowaliśmy od początku do końca. Nie daliśmy im wyjść na prowadzenie, także jeśli dalej będziemy tak skoncentrowani w przyszłych meczach, to będzie to bardzo dobrze, a umocniliśmy się w tabeli na drugim miejscu, ale nie popadamy w jakiś hura optymizm. Patrzymy na każdy kolejny mecz do przodu, a przed nami mecz w Lublinie i jedziemy tam wygrać.
I Kuba, pytanie do ciebie od pani Olgi Przybyłowicz z Polskiej Agencji Prasowej. Czy odczuwaliście brak kibiców, mimo że z głośników było słychać doping? Czy to ma znaczenie w ferworze walki? Jak odbieracie tę sytuację?
Ciężko powiedzieć, ten doping gdzieś z głośników się niósł, a bardziej atmosfera na tym meczu przypominała mecze przedsezonowe, gdzie te trybuny są także zamknięte. Czy inaczej się gra? Trochę wiadomo, że z kibicami jest inna atmosfera, jest głośniej, ten doping potrafi ponieść, no ale musimy się przyzwyczaić do sytuacji, jaka panuje w tej chwili. No i za bardzo nie patrzeć na to, czy gramy przy pustych trybunach, czy z kibicami.